Nie będę się wypowiadał za obóz Michała Piszki, dlatego że nie mam żadnych upoważnień co do tego. Natomiast ponieważ jedna z wypowiedzi dotyczy mojej małżonki, jest ona, nie boję się użyć słowa, obrzydliwa, dlatego też y, mogę poinformować opinię publiczną, że w dniu dzisiejszym moja małżonka złożyła zawiadomienie dotyczące tych właśnie sformułowań, które padły. Natomiast y, jeżeli chodzi o obóz tak zwany, tak jak powiedziałem, nie będę się wypowiadał. Zrobiliśmy doniesienie co do tego, który wyraził takie zdanie, a nie inne na temat mojej małżonki, kłamliwe, obrzydliwe i paskudne, wyssane z brudnego palca. A po drugie, złożyliśmy również doniesienie co do osób, które to publikują. Między innymi pani Ewelina Ptak publikuje to na swojej stronie. Ja tu posiadam zrzuty tak zwane z Facebooka. Parę innych osób również to publikuje. Zdziwiło mnie również, że publikuje to, jak zasłyszałem przed chwilą, pan poseł Dąbrowski, który uważam, że jako poseł Rzeczypospolitej Najjaśniejszej powinien stać na straży porządku, a z tego co wiem, porządek prawny przy nagrywaniu osób prywatnie podobno rozmawiających odbyło się w sposób absolutnie nielegalny, tym bardziej, że autor tego nagrania do dzisiaj nie jest ujawniony i uważam, że jeżeli poseł Rzeczypospolitej, który winien dawać przykład praworządności i dbałości o porządek prawny w tym kraju, publikuje takie treści, takie nagrania nielegalnie wykonane, to jest to dla mnie po prostu yy, naruszenie godności poselskiej. Tyle mam do powiedzenia na ten temat. I to jest obrażanie Sejmu, obrażanie organów, które my, obywatele Rzeczypospolitej, co cztery lata e, wybieramy. E, Szanowni Państwo, chciałem jeszcze dodać tylko tyle. Atak na moją małżonkę Dorotę Krężewicz-Skrobot jest również atakiem na funkcjonariusza będącego przewodniczącym Miejskiej Komisji Wyborczej. Jest to osoba, która ma ochronę prawną z artykułu sto pięćdziesiąt cztery Kodeksu Wyborczego. Jeżeli poseł Rzeczypospolitej propaguje taki atak, to znaczy, że wpisuje się w najgorszy okres dawno minionych lat. Dziękuję.